Hej, szybki update. Jestem tutaj na stacji na Indiańców. Na ten tydzień wypada mi trasa, więc jedziemy do Masa, Leominster Mass, jutro bierzemy Adams i z powrotem do domu. Nagra... Wcześniej już nagrywałem dojazd na jardu, miałem trochę przygód z dojazdem na yard, więc też to trochę nagrane jest. A taki szybki wam chciałem update dać, żebyście widzieli, że nowy film może w sobotę będzie, pojawi się. Um, w sobotę idziemy na mecz N B A Cavaliersów, Cleveland Cavaliers, więc też coś dla was nagram. Gramy z Indiana Pacers, więc nagram, zatankowaliśmy się. W Ameryce teraz będą wszystko na Christmas walili te rzeczy w sklepach, kolendy w radiach cały czas, więc postanowiłem sobie zrobić tutaj sobie mały choinkę zamontowana, laleczka z Hawajów. O, poszło. Więc trzeba jeszcze przykleić, żeby stały i można, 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 można jeździć na święta, tylko śniegu brakuje. Więc lecimy. Mamy na don't shutdown, cancel. Mamy, będziemy na czwartą trzydzieści rano. Dzisiaj późno wyjechaliśmy, bo tak wyskoczyło niespodziewanie wyjazd. A, więc a, nagram ile się da, złożę film do kupy, może w piątek, no pewnie w piątek nie, ale w sobotę się postaram za dnia złożyć. Jak nie, najpóźniej w niedzielę, może razem z filmikiem z, z N B A, z tego meczu Cavaliersów. I ja wsadzę to jak najszybciej, więc a, pozdro i a, czekajcie na nowy film. Jeszcze. Lubisz to, suko.